Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, przed nami stoją dwie szczepioneczki, a są to głównie Pestorin Mormyx. No i już się pewnie domyśliliście z tytułu, czyli dzisiaj sobie poszczepimy właśnie króliki szczepionką Pestorin Mormyx na zimę, żeby nic im się nie działo. A więc co, przejdziemy sobie właśnie do roztwierania strzykawek. Ja mam akurat strzykawkę 3 mm, ale raczej będę napełniał do 2 mm, żeby się lepiej po prostu wstrzykiwało królikom lub po prostu też do 1 mm. Dobra, osłonkę możemy zdjąć. Jak nie wiecie jak rozpuścić właśnie tą zawartość, bo tu jest taka cała bryłka, jak możecie zauważyć. No to teraz właśnie bierzemy 2 mm tej zawartości. Dobra, są już 2 mm i po prostu wpuszczamy to tutaj. Ok. No i teraz rozmieszać to. A jak się to już rozmiesza, to wszystko stąd wlewamy dotąd, żeby było zmieszane z tym. Dobra, myślę, że już się to rozpuściło. Tak więc nabieramy sobie właśnie to strzykawką. Dobra. Chyba już jest nabrane. A więc wstrzykujemy sobie teraz to tutaj. No i dobra. Tutaj już jest puste, więc możemy sobie to odstawić. No, wrzucimy sobie to tutaj. No i dobra, i teraz troszkę rozmieszać to, żeby się tą całą zawartość, cała ta zawartość właśnie rozpuściła. Po otwarciu może to być 2 godziny, bo potem już po prostu no nie będzie ważne dodania królikom. Jest tu 10 dawek, czyli po 1 mm to starczy mi na 10 królików. Koszt takiej buteleczki, tych dwóch buteleczek kosztowało 25 zł i jest to właśnie na 10 królików. No dobra, jest już ładnie rozmieszane. A więc co, ja sobie biorę pierwszego królika i zaraz się widzimy. Widzicie, mamy tutaj pierwszego królika, jest to głównie samiec barana. No i teraz jak chcemy zaszczepić, to bierzemy tak skórę z karku i delikatnie wbijamy strzykawkę.
No i dobra, jak już to wstrzykniemy, to najlepiej nie masować tego miejsca, zostawić go na chwilkę, żeby sam sobie tutaj pobył, żeby to lekarstwo dobrze wsiąknęło. No i oczywiście potem nie łapiemy tu za skórę, tylko gdzieś troszkę dalej. Tutaj sobie już ostatnią samiczkę srokacza. No i jeszcze taka jedna ciekawostka dotycząca tej szczepionki, że można dopiero nią szczepić króliki, które ukończyły 6 tygodni. Lepiej zaleca się szczepić, gdy mają już ukończone 10 tygodni. No i wtedy takie lekarstwo zaczyna działać po 7 dniach. No i wystarcza na co najmniej pół roku, czasami nawet do 8 miesięcy. No dobra, zaszczepimy sobie już tutaj ostatnią samiczkę. Mam nadzieję, że nie będzie mi uciekała. Dobra. Okej. No i dobra, nie ruszamy teraz tego miejsca. Niech to lekarstwo sobie tam wejdzie w skórę. No i dobra. No to co, myślę, że na tym odcinku by było już to wszystko. To wszystko, co chciałem Wam pokazać o szczepieniu królików. Zobaczyliście, jak ja to głównie robię, czyli jest to szczepionka Pestorin Mormyx. Myślę, że większość hodowców takiej szczepionki używa. Okay. Większość hodowców właśnie takiej szczepionki używa. Wszystkie króliki są poszczepione, oprócz tej samicy, która karmi młode, i tej samicy, bo prawdopodobnie za tydzień ma się nam kocić. A tak to wszystkie ogólnie są poszczepione. Wszystkie były wyszczepione maluchy. No i jeżeli ktoś jeszcze zastanawia się, jeżeli jest jego samica kotna, to można szczepić, tylko nie tydzień przed wykotem. A tak to można, każdy weterynarz Wam praktycznie powie. Mój mi powiedział, że można zaszczepić, tylko nie tydzień przed wykotem. No bo wiadomo, wtedy może coś się stać. No i również nie wolno zaszczepić samicy, która odchowuje młode. No dobra, no to co? Myślę, że na ten odcinek będzie już to wszystko, co chciałem Wam pokazać. Następny odcinek prawdopodobnie będzie z otwierania paczki z futerkowe.pl. Naprawdę spore zakupy, różne rzeczy są podkupowane, więc na pewno też będzie warto obejrzeć sobie ten odcineczek. No to co, dzięki za obejrzenie, do następnego, cześć!